No, witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, mamy dwudziestego czwartego grudnia, tak zwana Wigilia. Chciałem pomówić z Państwem na temat samotności. Wiem, że jest to nieciekawy temat dla wielu, bo większość z ludzi ma swoją własną rodzinę, ale są tacy ludzie, jak ja między innymi, jak i też wielu z tych, którzy nie zasiadają dzisiaj przy wspólnym stole, tylko gdzieś tam sobie siedzą, słuchają sobie czegoś tam albo czytają książkę. No ja sobie spędzam, teraz tam pokażę, no nie, nie mam przełącznika, nie mogę tego przełączyć jednak, a chciałem, no nie, nie. Niestety nie mogę tego zrobić na tej kamerce. No trudno. No może tak. O, spędzamy sobie święta. Tu jest pies, tu jest kot. Tak. A, nie wiem, czy go widać, czy nie widać. A, śpi sobie. Jeden śpi, drugi śpi. Nie jest późno, jest godzina dziewiąta piętnaście wieczorem. Tak więc one są już najedzone, spokojne. <clears throat> No a ja tak muszę wam powiedzieć, jako człowiek samotny, no to, że yy, nie jest to, to przy, przyjemne święto. Nie jest to przyjemne święto dla osoby samotnej. Yy, Powiem wam, że w tym roku Fundacja yy, Pomoc Seniorom, zajmująca się osobami, które już nie mają rodziny i są w bardzo, bardzo kiepskiej sytuacji, Pomoc Seniorom stanęła na wysokości zadania i zapewniła mi wszystko, co jest potrzebne do, do życia, bo państwo polskie niestety mnie ograbiło. Proszę Państwa, orzecznictwo lekarskie wydało mi orzeczenie stopień lekki z umiarkowanego, zmiana, a to oznacza, że już nie będę absolutnie miał żadnej pomocy finansowej od O P S u. No i zmuszają mnie, proszę Państwa, do pracy, <laughs> gdzie ja się nie nadaję, ponieważ Człowiek, który jest z depresją, nie może wrócić do takiego samego środowiska, gdzie tej depresji dostał, bo to mija się z celem. No ale, mm, proszę Państwa, są oni mądrzejsi, u nich tylko pieniądz się liczy. Mm, I, i muszę Wam powiedzieć, że wtedy, kiedy czekałem na to orzeczenie w tej takiej dużej hali na Andersa, bardzo dużo osób otrzymało właśnie niesprawiedliwe orzeczenie, z którym się nie zgadzali. Bardzo głośno wyrażali swoją opinię na ten temat. No oczywiście urzędnik mówi, masz, masz, masz pan czternaście dni do odwołania, no i cześć, bye bye, rób co chcesz. No ja się już dowiedziałem, że raczej zmieniać to oni nie zmienią, bo mają wytyczne, które to wytyczne jest bardzo krzywdzące dla osób, które są inwalidami po prostu. Stało się w życiu tak, a nie inaczej, a oni chcą go w cudowny sposób uzdrowić. Uzdrowić na papierku. Ohydna y, sprawa, po prostu czyste łajdactwo. Ale, no proszę Państwa, y, muszę powiedzieć, że fundacje nasze polskie, y, działające dzięki ludziom, stają na wysokości zadania i nie dały mi głodować. Tak więc jedna pozytywna rzecz to mm, ta, że yy, no, głodować to nie głoduję. Zwierzaki też zostały zaopatrzone yy, i mają, prawda, na przeżycie. Yy, tak więc zwierzaki są za, zabezpieczone i to jest dla mnie najważniejsze w tym momencie. Nic więcej, tylko właśnie to jest dla mnie najważniejsze. Że nie muszę ich oddawać póki co. Nie wiem, jak będzie w przyszłym miesiącu. Być może przestanę płacić czynsz i zostanę ponownie eksmitowany na bruk. Jak wielu ludzi w moim położeniu, bo oni do pracy nie pójdą. Na papierku może być coś ustanowione, co nie jest prawdą, tylko kompletnym łajdactwem i bzdurą, a y, sytuacja realna jest taka, jaka jest. I y, ci łajdacy dzisiaj zasiadają y, przy stole wigilijnym. Życzę im wszystkiego dobrego, y, no i siły do dalszego łajdactwa w wykonywanym zawodzie. Y, Proszę Państwa, jest to okres, w którym się powinno przebaczać. No cóż, cóż mogę zrobić? Zrobię to dla siebie. Przede wszystkim nie, nie dla nich. I serdecznie im przebaczam. Ale pamiętać, Bóg im będzie to pamiętał, bo to nie jest kwestia, która zostanie zapomniana przez Twórcę, ponieważ w psalmach, jakbyście Państwo czytali, to prawie w następnym i w następnym znajdziecie informację, że Bóg jest mścicielem takich rzeczy, że jest opiekunem sieroty i wdowy i osób pokrzywdzonych. I jeżeli one znają Jego imię, to yy, taki kraj jest skończony. Yy, I to się może przydarzyć Polsce. Ja już o tym mówiłem w momencie, kiedy yy, skradziono mi mieszkanie, yy, które miałem po ojcu i po matce. Yy, I yy, zawyrokowałem wtedy, yy, co prawda cichym, zbyt cichym głosem, yy, że pakujecie się w wojnę. I rzeczywiście tak się stało, bo wojna trwa tam na scenie wymiaru sprawiedliwości, w sądownictwie i tak dalej. Dowiadujemy się o takim traktowaniu i o innym traktowaniu tych wszystkich, którzy uważali, że mają władzę absolutną w państwie. I ta wojna polsko-polska nadal będzie trwała, ale Jezus powiedział taką ciekawą rzecz, że królestwo, które jest wewnątrz podzielone, niemożliwością jest, żeby się ostało. Te słowa są bardzo tragiczne, bo dotyczą Polski, proszę Państwa. Nie ma kraju, którego słowa Jezusa nie dotyczą. I w związku z tym, co jest napisane w psalmach, w prawie, nawet mojżeszowym, możecie o tym czytać, że nie wolno absolutnie przesuwać granic należących do sieroty, wdowy i tego typu ludzi. Wręcz przeciwnie. Izrael kiedyś miał takie prawo i ono jest zapisane w prawie mojżeszowym, że podczas zbiorów, kiedy przychodziły, przychodził czas na zbiór plonów, to musieli jakąś tam część zostawić specjalnie dla przybysza, dla sieroty, dla wdowy, dla tych, którzy już nic nie mają, i oni mogli sobie bez żadnych konsekwencji, no to, co zostawił rolnik, wziąć dla siebie. To była taka jakby danina dla tego człowieka najbardziej potrzebującego, który już nic nie miał.
<clears throat> Taka, takie ochronne prawo. Istniało też prawo roku jubileuszowego, co siedem lat i tak dalej. Przestawało się myśleć o długach i darowano dłużnikom ich, ich dług. Dochodziło do też ułaskawień i tak dalej. Tak więc, proszę Państwa, było prawo, które było prawem. Oczywiście później zapomniano o większości z tych praw. Konsekwencje były tragiczne, bo Stwórca tych rzeczy tak nie pozostawia. No i musimy się w związku z tym liczyć, że jeżeli będziecie w ten sposób podchodzili do ludzi bezdomnych, do ludzi najuboższych, tych, którzy nie mają własnej rodziny, którzy są samotni, to niestety zapłacicie za, za to najgorszą cenę, jaka tylko jest możliwa do zapłacenia. Ja tu nie będę straszył Państwa, tylko yy, prześledźcie Państwo historię i było bardzo dużo państw, <clears throat> krajów, cywilizacji, które już w ogóle nie istnieją. Nic nie jest wieczne i trzeba mieć respekt, proszę Państwa, dla, yy, dla tego, który jest, bo inaczej was też nie będzie. Yy, I cóż jeszcze wam powiem, moi kochani. Tak więc y, trzymajcie się bardzo cieplutko, macie rodziny, cieszcie się, jest to przywilej, y, bo nadchodzą takie czasy, w których y, możecie zostać sami. Nikomu tego nie życzę, ale mówię, że możecie. <clears throat> Bo przeważnie tak jest, proszę Państwa. Y, nic nie jest wieczne tutaj na ziemi. I o tym też zapominamy. I czasami ktoś, kto ma bardzo wiele w tym momencie, za rok czy pół roku może nie mieć nic. Może być tak samo samotnym człowiekiem jak ja. I z tym musicie się liczyć, proszę Państwa. Był taki człowiek, który nazywał się Hiob. Bardzo ciekawa historia. Polecam, znajduje się w Biblii, jest Księga Hioba, gdzie możecie przeczytać, jak z dosłownie dnia na dzień nieszczęście spadło na człowieka, który był właściwie człowiekiem no niczemu niewinnym. I jak ten człowiek się zachował. W jaki sposób udało mu się odzyskać to, co stracił w sposób No, wielokrotny. W prawie mojżeszowym jest takie prawo, które mówi, że złodziej, który okradł kogoś, musi trzykrotnie, a więc musi spłacić wielokrotność tego, co ukradł. Chciałbym, żebyście wiedzieli o tym, ponieważ może się zdarzyć tak, że okradacie dzisiaj sierotę i wdowę i człowieka, który nie ma nic, i przyjdzie wam też odpowiedni rachunek, gdzie zażądają od was trzykrotności, a nawet i więcej, za to, co żeście ukradli danej istocie ludzkiej. I nie będzie żadnego pomiłuj. Nie będzie nawet różnicy, że jesteś prezydentem, że jesteś, nie wiem, przykładowo, nie? Że jesteś prezydentem, premierem, czy też sędzią, adwokatem. Jak okradłeś legislacyjnie lub też decyzyjnie, będziesz musiał oddać. Takie jest prawo, które jest zapisane w Biblii. Możecie się teraz, teraz śmiać, krytykować, ale taka jest prawda, o której zapomnieliście. Przeważnie, gdy człowiek zapomina o prawie Bożym, o tym, co Bóg uznaje za istotne, później trzeba było płacić bardzo ciężko. Do tego stopnia, że jak wiecie, był taki okres czasu, gdzie Izrael stracił swoją tożsamość, państwowość, prawda, w tym znaczeniu. I później, stosunkowo niedawno, odzyskali swoją, swoją tam bytność i narodowość. Tak więc, proszę Państwa, to są fakty, które wskazują na jedno. Na to, że nie warto bagatelizować Słowa Bożego i tego, który uczynił wszystko. Jeżeli to robicie, zapłacicie za to i nikt was nie, nie wesprze. W tym momencie wasza wiara no, będzie absolutnie do niczego nie prowadziła, ponieważ wy nie potraficie, ci, mówię o decydentach lub też ludzi, ludziach niesprawiedliwych, potraficie tylko krzywdzić, więc liczcie się z tym, że krzywda przyjdzie na was. Bo taka jest, taka jest, takie jest prawo. Prawo, niektórzy to nazywają prawem wszechświata, prawem istnienia, prawem Jak w niebie, tak i na ziemi, tak? W różnych religiach to prawo istnieje, jest prawo karmy w religi- w religiach wschodu. I wszystkie mówią religie o tym samym, proszę Państwa, że to prawo istnieje. Tak więc postępujcie debilnie, a rezultaty będą zgodne z waszym stanem. Hmm. I, i to tyle, proszę Państwa. Pamiętajcie o jednym. To jest czas, nie tylko ten czas, ale to powinien być cały rok, gdzie rządzi mądrość. A mądrość to jest właśnie ta, która wychodzi ze Słowa Bożego i która mówi: będziesz miłował swego Boga z całego serca swego, z całej siły swojej. Nie będziesz miał żadnych innych bogów oprócz Niego. I Jemu będziesz oddawał pokłon. Zaś bliźniego swego będziesz kochał jak siebie samego. Dlaczego? Dlatego, ponieważ czy chcesz, czy nie, jeszcze jesteś częścią tego bliźniego. I o tym też traktuje bardzo wiele filozofii chrześcijańskiej, niechrześcijańskiej też. Tak więc yy, zastanówcie się, spójrzcie w lustro i zapytajcie się, kim jesteście. Czy kierujecie się w życiu miłością, dobrocią, czy też jesteście kanalią dla bliźniego swego. Yy, lepiej usłyszeć gorzką prawdę, proszę Państwa, niż brnąć w drogę, która jest bez wyjścia. To tak właśnie myślę, że w tej chwili robię Wam bardzo dużą przysługę. <clears throat> Tym wszystkim, którzy postępują w życiu w sposób łajdacki. Ale czy Wy zmienicie swoją drogę? Niektórzy może tak, niektórzy nie. To jest wasza sprawa. Nie mój interes, uprzedzono was. Uprzedzono was. Nadchodzą dni bardzo ciężkie, proszę Państwa, mimo wszystko. Będzie to wielka próba i nie sprzedajcie swojej miłości. Mimo wszystko pamiętajcie, wasz bliźni to jest wasz brat. Jesteście częścią, czy chcecie, czy też nie, siebie nawzajem. Pozdrawiam serdecznie, życząc tylko i wyłącznie błogosławieństwa Bożego. Wszystkim tym, wszystkim tym, którzy nie są łajdakami, <clears throat> ale którzy potrafią być ludźmi, a przeważnie takich poznałem przed świętami.
To, że siedzę sam, to wcale szczęścia mi nie daje. Mam, mam co jeść, okej, ale szczęśliwy nie jestem. Cieszcie się, że macie rodzinę. Cieszcie się. Każdy członek waszej rodziny jest darem. To wam chciałem powiedzieć i podkreślić. Pamiętajcie o tym. A jeżeli każdy członek waszej rodziny jest darem, to i darem jest też i człowiek, z którym macie różne relacje na co dzień w pracy. Wyrzeczcie się łajdactwa i zacznijcie stosować prawo z duchem miłości. Tego serdecznie wam wszystkim życzę. Trzymajcie się.